O nie! Sio!
Takich ferii w Praszce jeszcze nie było. Przez dwa tygodnie chętne dzieci mogły zobaczyć, jak wygląda praca aktorów w teatrze.
Moim zadaniem jest prowadzenie rozgrzewek, takich jakie prowadzą aktorzy przed spektaklami, pokazanie im, jak wygląda teatr lalki. Robimy różne improwizacje sceniczne, mają jeszcze zadania z plastyki, z rękodzieła, gdzie przygotowują często rzeczy, które wykorzystujemy na scenie.
Chcę mm, ćwiczyć swoje umiejętności i zająć się czymś w ferie.
Uczestnicy zajęć podzieleni zostali na kilka grup. Każda z nich miała za zadanie przygotować i zaprezentować spektakl na scenie.
Eskimosko, byłaś dobra, pomogłaś pieskom zaprzęgnąć sanie.
Psy miały się zaprzęgnąć same saniami, ale nie umiały. Nagle Eskimoska poszła, pomogła im, potem myśliwy poszedł. Poszli do magicznego morsa i potem mors wyczarował im jej Eskimosce sanie, bo była bardzo dobra dla tych psów.
Na początku formowaliśmy z papieru, potem przyklejaliśmy, potem kolorowaliśmy i przyklejaliśmy na patyk. Ogólnie wszystko się działo na patyku, bo tak to wszystko od razu było przyklejone.
Taki sposób spędzania ferii bardzo przypadł najmłodszym do gustu.
Bardzo lubię na te zajęcia chodzić. E, kocham plastykę. E, robiliśmy różne bransoletki.
Robimy różne fajne zabawki, bransoletki, breloczki i potem rozgrzewamy się też y, trochę.
Frekwencja jest. Dzieci bardzo chętnie uczestniczą w naszych zajęciach, jak również w zajęciach świetlic wiejskich, które również prężnie działają. Proponujemy taką również tam formę warsztatową, wspólnie spędzenia czasu.
To był kreatywny i bardzo rozwojowy czas dla najmłodszych mieszkańców gminy Praszka.
Wow! O ja cię, co to? Pomocy! Pomocy! A, ratunku!